Stop ukrainizacji Polski, stop banderyzacji polskiej racji stanu. Ani złotówki, ani grosza z budżetu, z pieniędzy odbieranych Polakom na sprawy inne niż te, które ich dotyczą, na sprawy niepolskie. Nie jest polską sprawą zajmowanie się wszystkimi nieszczęściami, biedami tego świata w odległych zakątkach galaktyki. Ani centa zatem więcej na socjal, na trwonienie zasobów przecież niedostatecznych państwa polskiego. Stop rozbrajaniu Wojska Polskiego, demobilizowaniu, obniżaniu zdolności polskiej policji. 5000 mieszkań dla Ukraińców zafundowanych lekką ręką przez władze w ubiegłym tylko roku, to wspólnie lewica z lewej i lewica z prawej strony tę politykę uprawia. Amunicja przesłana na Ukrainę, polska policja nie mogła wykonać przepisanych strzelań, dlatego że jesteśmy rozbrajani na potrzeby Ukrainy.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Bardzo dziękuję.
Jedno zdanie, pani marszałek.
Bardzo dziękuję, naprawdę.
Konfederacja, to nie pani będzie oceniać.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Panie pośle.
Konfederacja nie poparła żadnej z uchwał i ustaw z cyklu Ukrainiec Plus i niech tak zostanie.
To już usłyszeliśmy. Panie pośle, dziękuję bardzo. I zapraszam pana.